Dobra, już jesteśmy w drodze na lotnisko, ponieważ dzisiaj wyruszamy do Włoch. Chciałabym powiedzieć na wakacjones, ale ktoś mi zakazał tak mówić. <clears throat> Jesteś.
Chciałem ściągnąć moje buty.
Ale akcje nam się dzieją, moi drodzy, od początku wyjazdu.
A zaraz wszystko opowiem. Jestem już na wizji?
Jesteś na wizji.
To normalnie ziomek tak, przyjechał po nas, rozwalił mi walizkę, bo na tym bagażnikiem, jakby mu nie było szkoda w ogóle ani tej walizki, ani tego auta. No ja
Muszę to potwierdzić. Tak było. On był ogólnie bardzo zły, że my jesteśmy z walizkami.
z walizkami, no właśnie. Lubię, jak ktoś tak podchodzi do swojej pracy. Rozwalił i bagażnik, i tą walizkę. Opis graficzny.
<laughs> Aż tak to nie.
No.
Nie przesadzaj.
Tak było. No i oczywiście kamera musiała zostać wyłączona, bo na lotnisku są zasady, że nie można nagrywać i to jest okej. Więc kiedy się dowiedzieliśmy, że nie można, no to przestaliśmy nagrywać. No ale pan nie odpuścił nas na centymetr, póki Oliwka nie pokazała mu, że usunęła nagranie jakby. No był przerażony i stał tak przy nas i musi pani to usunąć.
Mieliśmy tam straszne rzeczy.
Oliwka, dobrze, usunę. Proszę to przy mnie usunąć teraz.
Ja bym poprosiła lampkę białego wina.
Serio?
Nie. Moi drodzy, klucz do fajnej, udanej podróży, ale dla każdego inna jest udana podróż. W każdym razie dla mnie i dla Tymka planem idealnym było to, żeby dzisiaj wstać sobie wcześniej. O 7 rano byliśmy biegać, zrobiliśmy 11 km fajnym, spokojnym tempem.
4,50.
5:05 według mojego zegarka, ponieważ Tymka telefon oszukuje.
Ja se mierzę swoim telefonem zawsze, to są wyniki na podstawie mojego telefonu, więc rekordy są bite na podstawie mojego telefonu.
Właśnie.
Bo mój zegarek na sprawie.
Teraz sami stwierdzicie, czy wolicie ufać telefonowi, który ledwo działa i mierzy mu Strava, czy wolicie ufać Garminowi, który mierzy mi wyniki. Ale to już sami ocencie, ja już się nie wtrącam w to.
I tak bym was wszystkich, i tak bym was wszystkich.
W każdym razie było to bardzo przyjemne bieganko. Teraz czuję się już trochę śpiąca, bo wstałam o 4:00, jak jakaś nienormalna. Mamo, dlaczego przekazałaś mi takie coś, że przed każdą podróżą ja wstaję dużo wcześniej, bo ja się już jakoś wewnętrznie stresuję, jakbym ja miała nie zdążyć na to lotnisko. Ale patrzcie w ogóle, jaką mam kawę, jak zupę.
Fast start jest za 5 dych.
Jestem na granicy spania i granicy pobudzenia z kofeiny. My zamiast drinków pijemy kawę co godzinę, co nie?
500 mg kofeiny można jako sportowiec dostarczyć dziennie.
A to ma ile?
Taka americano myślę, że ma 30-40.
Tak mało?
Podwójne espresso ma 50 mg kofeiny.
A sportowcy ile mogą?
500.
No ja nie jestem sportowcem.
Jesteś.
No to cheers. Widzimy się później. Pa! Wylądowaliśmy. Jesteś podekscytowany?
Jeszcze nie.
Właśnie ja jestem podekscytowana tym, że zaraz coś zjem na przykład. Jestem taka głodna. Ej, no jedliśmy owsiankę kupioną w Soul Coffee w Warszawie Chopin i była najlepszą owsianką, jaką jadłam w życiu. Serio.
Tutaj?
Ten pan jest pierwszy raz we Włoszech i jesteśmy na lotnisku i będziemy jeść kanapkę.
To wygląda jak jakiś taki premium spot gdzieś, nie? Z kanapkami.
Witamy we Włoszech. Jedną na pół? <laughs> Czy nie wiesz, czy jedną?
Trzy, dwie na pół.
Nie, bo ja bym już zjadła coś takiego w sumie konkret, więc ja mogę wziąć sobie całą.
No to weźmy sobie po jednej, ale...
A może jedna kanapka, jedna taka pizza?
No, a weźmiemy.
Ale się zaczyna. Tylko wiesz, że tutaj bardzo słabo mówią po angielsku. Też niektórzy specjalnie się nie uczą angielskiego, bo są dumni, że są Włochami. Ale to jest słodkie, uwielbiam ten klimat. Ja już po prostu...
Fajny mają akcent mega, nie?
Jezu, jak się cieszę, że już tu jestem, jejku.
<laughs> Wow.
Jestem taka głodna.
Idę zająć jakieś miejsca, co?
Zachowujemy czystość, higienę przed jedzeniem, ale się nie mogę doczekać, jak to pachnie.
Wow. Na pewno.
Dobra, zaczynam od tej kanapki. Moi kochani, czemu ona nie jest bardziej ciepła?
Ta?
Ej, ej, to jest przesada. Naprawdę. Wow, wow. Teraz to. Dobra, kogo interesuje kawa? Patrz, jakie to jest jedzenie.
Gluteniarze. Które lepsze?
Ta kanapka chyba.
Mhm.
Bo nie jestem aż taką fanką pizzy, ale oba są top. 10 na 10 for real. Teraz ty. One hour later. Co ty na to?
Jak na lato. No.
No ale powiedz coś więcej.
Bella. Po prostu jest bardzo dobra. Czuję się, że jestem we Włoszech po prostu.
No to dawaj pizzę.
Też bardzo dobra, ale kanapka zdecydowanie zwycięża. No co ty robisz?
Czekamy na Uberka.
Zobaczymy, czy przyjedzie. Jak nie, to będzie afera na całe Bergamo.
Te kanapki były super, ale ja się nie najadłam jakoś na maksa. Ja chciałabym, żeby te kanapki mnie trzymały do kolacji, ale chyba się tak nie uda. Ja zjem lody.
No czyli ja też nie mam wyjścia.
Ty też. Pistacjowe lody! Gelato! Oh my god!
Mieszkam w mieście, gdzie w lato... A co to znaczy gelato w ogóle? Ale co lody? Jakaś to jest technika robienia lodów?
Nie no, gelato to po prostu lody, tak myślę.
Po pancie przyjechał van.
Weź nie.
SUV. Pancia. Mercedes po pancie przyjechał.
<laughs> No co, no trzeba mieć chłopaka piłkarza, tak. Nie no, fajnie, fajnie udało się, przyjechał pachnąco, czyściutko i wiecie co zrobię? Pójdę spać. Moi drodzy, dotarliśmy do naszego apartamentu. Nie mówmy o pogodzie, ale zrobimy mały house tour, bo zaraz
Czekaj, poczekaj. Ej, ale tutaj jest, jeszcze widać te chmury, jak się zatrzymują na tych górach. Niesamowite.
idziemy na ten deszcz, mam nadzieję, że nam dadzą parasol. Zobaczcie nasz apartament.
Myślę, że będzie ktoś...
Tutaj jest jadalnia. Nie wiem po co ona nam, ale jest tutaj.
Przecież, że my nic nie jemy.
Jemy, tylko że będziemy myśleć, że jest tutaj. Może z room service?
Nie.
Idziemy dzisiaj do restauracji po siłowni, bo of course zaliczamy dzisiaj siłkę. I spa.
Tak, idźmy do restauracji. Trzeba patrzeć tam, jakbyś chciał mnie zabić.
Okej. Taki oto. Ja niczę. Dobra, tutaj jest kuchnia. Kawka została już wypita, więc już wchodzi powoli kofeina.
No. Co?
Łazienka.
A. Dziwne, że nie ma wanny, która miała być, nie?
To prawda, ale są marmury.
Tan, tara, ta, czy wy widzicie ten widok? Przesada. Dobra, idziemy na miasto. Pa!
Nie ma chodnika.
Nie ma chodnika, pada deszcz, ale człowiek nadal się cieszy.
Ludzie tutaj nie używają po prostu chodników, tak? Ludzie tu jeżdżą wszędzie taksówkami, ale nie w tym wypadku.
I muszę ci zasłonić aparat, ponieważ pada.
Trzymam pod dobrym kątem.
Nie.
Nie?
Te drzewa, o te pionowe.
Wow.
Dobrze to wygląda. Proszę, zaczynamy wakacje. Mój chłopak jest tutaj po to, ponieważ jest prywatnym fotografem.
Okej.
Pierwsze lody próbujemy.
Okay.
No i powiesz coś, czy średnio?
Bardzo dobre lody.
Dobra, tiramisu. Lepsze niż wyglądały.
Tak, ja nie spróbowałem.
Tylko strasznie słodkie. Idziemy sobie na siłownię. <laughs> Autkiem. Tu się nie chodzi z buta. Tu się jeździ autkiem. Zapieli nas tutaj przed deszczem. Ochrona, zimno mi trochę, nie będę mówić, że nie. Ale po siłowni idziemy na spa, w sensie na saunę. Patrzcie, tu się przyjeżdża. Jezu, czy wy to widzicie, co tutaj się dzieje? A patrzcie, tu jest wejście na siłkę, a tu zakupy.
Łe, ty bez kitu.
Gucci.
Jest to Gucci.
Fendi. O, w dziecięce proszę.
Myślisz, że to jest w ogóle do kupienia, jo?
Bo wszystko na pewno.
Nieźle.
Bottega. Proszę, o. No i nie działa, no. Atrapa. O, zaczyna się pięknie.
Wow. Łe, jabłko, banany.
Mamy jedzenie.
Healthy snacks.
Co tu mamy? Chipsy organiczne oczywiście. Granola, pewnie też gluten free.
Granola boy?
Co?
Co?
Nie wiem. Ja idę na tą bieżnię, to co to jest za bieżnia? To jest jakieś z kosmosu. A tam co tu jest? Tam rzutnik jest.
Aha, ej, bez kitu.
A ja nie wiedziałam, czy to w tym budynku, czy w innym. Szok. Ej, jeszcze tylko yoga studio zobaczę. Nie, yoga to nie mój vibe akurat, więc... Ja mam krytyczny moment głodu. Jak trening? Powiedz nam. Mój tego. W sensie ja sobie biegałam trochę siłowego, takie.
Ja siłka taka na górę, chamska, fajnie było.
Biorę zapasy jedzenia. Idziemy. Dobrze zagrane wyjście z kadru.
No.
<laughs> Dzień dobry, witamy Was pierwszego dnia pełnego nad Como. Jest 8:00. Idziemy biegać.
Ostatnio było z siłowni, nie?
Tak, ostatnio wrócił.
Po siłowni w ogóle nie było momentu, żeby ktoś za kamerę łapał, był taki głód.
Tak, no patrzcie, tu są pozostałości naszej kolacji.
Nawet nie zrobiliśmy zdjęć jedzenia.
Serio, my tak czekaliśmy na to jedzenie wczoraj. My siedzieliśmy dosłownie w ciszy i po prostu czekaliśmy na jedzenie, byliśmy tacy głodni. No ale dzisiaj zaczynamy dzionek od biegania. Pojedziemy do miasteczka Como, bo tam będziemy mogli pobiegać, a my mieszkamy w innym, bo ten hotel jest jakoś tak w takiej małej mieścinie. Także zbieramy się tam, idziemy biegać, a później pójdziemy na śniadanko. Musimy na nie zdążyć, dobra?
To 10:30 jest, nie?
No, 8:30.
A jest która? O.
No właśnie. Siemano, pokażę wam mój outfit, tylko jeszcze torebka. Tak wygląda mój outfit na dziś.
Rate this look.
Ja mam rate?
No, okulary.
10 na 10.
O, słodko, dziękuję.
Jest idealny.
A co powiemy jeszcze o okularach?
No to czarne.
Ale wziąć te czy przeciwsłoneczne?
A pokaż przeciwsłoneczne.
Ja afirmuję, manifestuję słońce. O, mikrofony weźmiemy. Może coś nagramy, jakiegoś TikToczka. Dostałam takie kiedyś, wiesz? O, to nie te. Wzięłam przez przypadek plastikowe.
Czarne musisz wziąć.
Bye! No i jesteśmy.
Będę płynął łódką jak Luffy.
Co?
Jak Luffy.
Aha. Dobra, jesteśmy w Como i płyniemy do Bellagio. A czemu to jest takie brudne? I mam nadzieję, że się załapiemy szybciutko na łódkę do Bellagio. Zapytamy się też, ile ona płynie, bo ja już nie pamiętam. Rozumiem, że zdajesz się na mnie.
Jestem. Przepraszam.
Zdajesz się na mnie?
Z czym?
Ze wszystkim w tej podróży.
No tak, no bo skoro mówisz, że ty tu byłaś i w ogóle jedziemy, a ty mówisz, o tu mam zdjęcie, no to jednak komfortem jest to, że sobie mogę tutaj za tobą chodzić i mieć się w roli przewodnika.
Są takie filmiki, takie rolki, jak kobiety wyjeżdżają z mężczyznami i jest takie, kiedy mogę wyłączyć mózg, bo on wszystko za mnie zrobi. <laughs> Teraz ty wyłączasz mózg i ja zrobię. Nie, żartuję, ja już tutaj serio byłam i wiem co i jak, więc korzystamy z mojego know-how tego miejsca.
Dzięki, dzięki. Dzięki, sugar mami.
Zaczynamy, moi drodzy, jednak zwiedzanie od Como, ponieważ za godzinę mamy ferry. Za 50 minut dokładnie. Więc pokażę Tymkowi Como, piękne miasteczko.
Teraz.
Lecą rozkminki. Walnąć aperolka czy nie?
Nie lecą rozkminki, tylko ja mówię, że powinnaś sobie na wakacjach odpuścić.
Ale ja pół roku nie piję już i to jest takie... To nie jest tak, że ja powiedziałam sobie, że rzucam alkohol, ale no jednak wiecie, no nie piję, nie?
Ja nie... To jest tak ładnie, ludzie. Ja nie wiem, czy to tak oddaje ta kamera, ale...
A ja dzisiaj w ogóle sobie myślałam, że musimy naprawdę ogarnąć transport stąd do Toskanii.
Zrobimy to. Zobaczcie to. Wow. Wow. I to.
No nie fajnie, że jestem tu trzeci raz i po prostu wiem, gdzie jestem, wiem, co się dzieje. Moi drodzy, przełom. Po prawie 200 dniach piję drinka, do czego przekonał mnie Tymek, bo powiedział, że po to są wakacje. Wyśmienite! Bardzo dobre, no co mam powiedzieć.
O, oczywiście wybraliśmy niezłą lokację, żeby... O nie, o, moja wuja co ma, proszę bardzo. Double, espresso doppio.
Z Tymkiem jest taka rozmowa, że ja mówię, no ale widzisz, nie chcę sama pić. No ale jakbym ja pił, to ja też bym się napił. Ja mówię, no ale nie pijesz.
No bo ja nie piję alkoholu, ale gdybym pił, no to też bym na wakacjach się napił. Wiecie, o co mi chodzi? Ale ja, jak jestem abstynentem, to nie piję.
Ten pan przyniósł nam takie coś na koszt firmy. O co chodzi? Ale serio, ja nie wiem. Patrzcie, co tu jest w ogóle. A może dlatego, że nagrywamy? Prawie ostatni w kolejce byliśmy, a byliśmy 7 minut przed czasem. Płyniemy do Bellagio. I właśnie, jeżeli jesteście nad Como, to...
Bardzo ładny look.
Dzień.
Dziękuję. Jeżeli jesteście nad Como, to bardzo polecam Bellagio, Varenne, Bellano, chyba trzecie. Czekajcie, powiem wam dokładnie. Bellagio, Varenna, Menaggio. To są takie dla mnie top 3, które trzeba zobaczyć. W Nesso jest przepiękny most, który też bym chciała, żebyśmy zobaczyli, a już raczej nie zdążymy. Lecco, L-E-C-C-O, też pięknie.
Lekko.
Tam jest też pięknie, tam jest przepiękny widok, tylko że to jest trochę daleko, bo to jest na południu, więc trzeba tam chwilę płynąć. Ale takie top 3 to Menaggio, Bellagio i Varenna.
Bo ja płynę łódką. <laughs> Sorry.
Ej, on się tak cieszy.
Ja jeszcze jestem teraz, no patrz, płyniemy łódką, a jestem na etapie One Piece i to jest anime o piratach, o morzu, o po prostu mam mega zajawę na to i nigdy nie płynąłem łódką, niesamowite.
Fajnie, bo Tomek się mega cieszy tym, gdzie jesteśmy i że jest tutaj tak pięknie i docenia to piękno. Także bardzo mnie to cieszy. Ale słuchajcie, powiem wam, że jestem zadowolona, bo trafiliśmy w czasie, kiedy w ogóle nie ma dużo ludzi tutaj, a tutaj zawsze jest dużo, więc fajnie.
Ja zasnąłem w łódce. No nie nagrywałaś mnie, jak spałem.
Nie, nie nagrywałam, bo Tymek śpi tak.
No szkoda. No mogłaś, no teraz to pokazuj, kurwa.
O tak śpi Tymek.
No trzeba było nagrać, a nie teraz jakiś stand-up robisz to. Całe lato chcę pić kolorowe dni.
Pij do rana wszystkie kolorowe dni. No siema, próbuję. Tu są jakieś czekoladowo, nie wiem jakie. Oh my god. A tu są pistacjowe.
Co lepsze od tych wczoraj?
O niebo lepsze.
Co ty gadasz? No to ja zaraz wjeżdżam.
Proszę.
<laughs>
<laughs> No i co o tym sądzisz?
O ja. Nie no, szok.
Ja mam double espresso, a ty masz cappuccino.
Wziąłem sobie mleczną kawę. Dobrze zrobił.
Moja espresso też dobra. Ej, powiem wam, że opatentowałam malowanie konturówką ust bez lustra. Nawet po aperolu. Aha. By the way, super jest ta konturówka. Bobbi Brown, patrzcie, jak już jej mam mało, bajka mi ją pogryzła. Jest to kolor cocoa i muszę sobie ją kupić jeszcze raz, bo ją kocham. I szmineczka, proszę bardzo, Paese 100. We got it. Dziękuję bardzo, koniec.
Influencer moment.
TikToka o tym nagrałam, słuchajcie. Wy mi powiecie, że to nie jest genialne. Proszę, patrzcie tu. Patrzcie teraz, co się dzieje. Ja robię tak, tak. Aha, <laughs> słuchajcie, kurwa, nie ta strona.
Ja.
O, o. Do lampy się nie przyczepi.
No, taki masz.
Ale chciałam zrobić dobrze.
Taki sprzęt masz właśnie. Ogólnie anturaż jest nieziemski. Te lody stamtąd były i w takim anturażu właśnie zjedliśmy te lody. Pyszne. I kawę mi zrobił pyszną, cappuccino na owsianym.
Zobacz.
Makarony robią.
A wybrałbyś pizzę czy makaron teraz?
Dzisiaj bym pizzę zjadł.
Ale makaron też bym zjadł.
Jest dużo Polaków, no.
Polacy są wszędzie. Polonia przejmuje logo di Como, czy lago tam. Nie wiem. Przed chwilą właśnie byliśmy w takim sklepie i nie można było nagrywać, a był mega ładny i kupiliśmy do espresso takie kubeczki.
Ja bym teraz chciała ten kubek. Ale szczerze.
Nie wiem czy... No ładne, ale jakieś...
Ale wejdziemy do środka zobaczyć, czy są też inne takie duże. Ale chciałam powiedzieć, że kiedy mówisz mamie, że chcesz torebkę Diora, a mama mówi, mamy torebkę Diora w domu.
O, torby nice. <laughs> Tam, skitu. Znowu na statku. Tamten bardziej mi się podobał akurat, ale okej.
Dlaczego? Opowiedz nam o tym.
Tamten był bardziej taki piracki.
Piracki!
No taki był...
Ten jest taki bardziej otwarty, fajny.
No taki wycieczkowy, tam się czułem jak w kajucie, jakbym był piratem, ale dobra.
W kajucie. Byłeś kiedyś w kajucie?
Nie wiem.
Chyba nie byłeś. Kajuta jest z łóżkiem tam, gdzie się śpi.
No dobra, to czułem się tam dobrze po prostu, no.
Wszędzie wszystko wygląda jak z filmu. Ja tak kocham tą miejscowość, to jest przepięknie. Wiesz, jak to się nazywa? Ja ci powiem. To się nazywa jakiś love coś tam. Tymek sobie na chwilę poszedł. Zobaczcie, gdzie siedzimy. Poszedł po lody. Z takim widokiem. I chcę wam tylko powiedzieć, że naprawdę jestem taka szczęśliwa i tak się cieszę, że tu jesteśmy i każdy moment jest taki piękny. W sensie wiem, że to jest takie basicowe, ale naprawdę bardzo się cieszę i fajnie spędzam czas i enjoyuję każdy moment i totalnie odpuściłam swoje, wiecie, codzienne nawyki, codzienny sposób jedzenia. Jestem na wakacjach i serio czuję, że na maksa odpoczywam i jestem mega wdzięczna, że tu jestem. Wow, wow, wow.
Nie no, bro.
Oh.
O czym my gadamy w ogóle? Czy wy to widzicie wszystko?
One hour later.
Nie ma sensu komentować tego. Jest wybitne, nie no, że wybitne.
Ej, to jest kadr jakiś w ogóle nienormalny.
No właśnie. I w jakim anturażu ja tą szynkę spożywam, to jest też, wiesz.
Idziemy, słuchajcie, do Villa Monastero. Mamy tam 5 minut. Let's go. Mega miła pani była w restauracji.
Ło, ło.
Była taka miła. W ogóle Polka. Okazało się, że to jest Polka i była taka miła. Ja się czuję co najmniej, jakbym cię zatrudniła do nagrywania tego vloga. Idziemy się mówię, Tymek, wyciągaj aparat, dawaj do vloga. A Tymek bez wahania.
Nawet nie wyciągam aparatu, bo mam cały czas na wierzchu.
Ale i tak podziwiam, że chcecie się go tak nosić.
Liść. To jest wszystko kwestia pogodzenia się z tym. Jak wychodziliśmy z hotelu, to miałem takie, niewygodnie mi będzie, ale z czasem mam takie, no dobra, no nic nie zrobię z tym.
Okej.
Ale się światło źle odbija, widzisz tam? Tam jest...
No.
Co to jest, Maria z Jezuskiem? Chyba tak.
Maria z Jezuskiem. Ale to ładnie wygląda, patrz!
Ludzie, ja nie wiem już. Brakuje słów na to, co się dzieje tutaj. I to już nawet nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne, nie jest nic. To, gdzie my jesteśmy, to jest niebywałe. Ja jestem pod największym wrażeniem ever, po prostu. Myślę, że wiele osób oglądało tak jak ja Grę o Tron. I to jest jak...
Ja nie. No mów dalej.
No mówię.
I po prostu to był taki ogród, gdzie księżniczka, już nie pamiętam która, ale jedna z księżniczek, tak sobie właśnie po takim ogrodzie, coś takiego, nie? Po czymś takim sobie chodziła, nie? Po czymś takim ona sobie, wow, <laughs> wow.
Nie.
Pancia robi burdę, bo kanapka za długo jest podgrzewana.
10 minut ją podgrzewają.
Patrzcie za piątkę.
Anche questa si chiama Isola del
Nagrywam cię, żebyś się zachowywała jakkolwiek, bo jak off kamera, to tutaj już talerze latały.
detta The Rock o l'Isola del Diavolo.
È quello in Francia comunque, io l'isola dei diavoli.
Nie. Ale tu się driny leją.
Tu sai perché l'hanno chiusa?
Zapakowana.
Ma all'inizio quelle cose lì le avevano chiuse per i modi.
Sidequest jest taki, że trochę nie mamy jak wrócić na chatę. Jesteśmy mega daleko od Como, a my mieszkamy powiedzmy niedaleko Como.
Wzięliśmy w sumie. No.
4 godziny łódką od nas. A jest godzina 19:30 prawie.
Trochę czas był niewyważony.
Fare,
Let's go! Nie nagrywamy tego.
No.
Aaaa! <laughs> Ale super! A! Piazza del Comune, Eremo delle coś tam. Ktoś biegł i coś ukradł komuś i to było takie dziwne, każdy się nagle zatrzymał.
Torbę jakąś z zakupami.
Tak.
Czyli co?
No nie wiem, no właśnie nie wiem co.
Ale spoko.
Ja myślę, że ty powinieneś zostać przewodnikiem kościołów. Cringe to jest fun. Dziwnie wyglądam w tych okularach.